Proszę Państwa, poproszono mnie o wypowiedź na temat, co myślę o złotym pociągu. Mówiąc najkrócej, myślę, że nie ma żadnego złotego pociągu, proszę Państwa. Ja nie siedzę w dokumentach, ale z tego, co czytałem, to poważni historycy oceniają ilość złota we Wrocławiu w tysiąc czterysta czterdziestym piątym roku na cztery do ośmiu ton. Biorąc pod uwagę, że tona złota zajmuje dużo mniej miejsca niż tona węgla, to można to było w dwie duże ciężarówki wywieźć. Dużo sprawniej, dużo bezpieczniej. Następna kwestia. Jeżeli pociąg jest schowany w tunelu kolejowym, to pamiętajmy, że każdy taki tunel działa jak dren, czyli ściąga wodę z całego górotworu. Więc jeżeli gdzieś jest tunel, moje pierwsze pytanie brzmi, gdzie wypływa woda z tunelu? Następna rzecz, jeżeli mamy tunel, to on musi mieć wentylację, żeby ludzie się w nim nie udusili. Gdzie są ślady po wentylacji? Jeżeli mamy coś robić w tym tunelu, on musi być oświetlony. Gdzie są ślady po doprowadzeniu na przykład prądu elektrycznego, żeby oświecić tunel? Gdzie są ślady po słupach, po transformatorach, po takich rzeczach? Ostatnie pytanie. Gdzie jest urobek, czyli gdzie jest to, co wyciągnięto z tej góry, gdzie są te skały, gdzie one leżą? I oczywiście, jeżeli jest to tunel kolejowy, no to muszą wchodzić do tunelu tory. Po torach też zostają ślady. Jeżeli te tory odchodzą od jakiejś linii kolejowej, to musi gdzieś być rozjazd. Czyli nie, nie może to być tak jak w tej legendzie, która była te dziesięć lat temu, że jeden Niemiec zobaczył za jakimś płotem jakiś tunel. Gdyby, kup- gdyby kopano ten tunel w tym miejscu, w którym pierwotnie, o którym pierwotnie mówiono, czyli na tym sześćdziesiątym piątym kilometrze legendarnym, to to by nie była żadna tajemnica, bo takiego przedsięwzięcia nie dałoby się ukryć w miejscu, gdzie obok jest linia magistralna, po której codziennie przejeżdżają tysiące ludzi. Przede wszystkim wszyscy kolejarze by o tym wiedzieli. Dlatego ja jestem bardzo sceptyczny i myślę, że żadnego złotego pociągu nie było. E, oczywiście fajnie byłoby znaleźć pociąg z jakimiś skarbami typu dzieła sztuki czy dokumenty zwłaszcza. Tylko jest jeszcze pytanie, czy po kilkudziesięciu latach przebywania w tunelu kolejowym te rzeczy będą miały jeszcze nadal jakąkolwiek wartość, czy nie uległy zniszczeniu, jak to zostało zabezpieczone. Podejrzewam, że jeżeli nawet ktoś by coś wywoził, to nie zabezpieczałby tego z tą myślą, że to będzie w tym tunelu na przykład przez sześćdziesiąt lat.
Opowieść o złocie Wrocławia nie opiera się na żadnych dokumentach. Są to jedynie zeznania dwóch świadków, niezbyt spójne ze sobą i nie, nielogiczne. Co więcej, wrocławski dziennikarz Tomasz Bonek opublikował w dwa tysiące dwudziestym roku książkę pod tytułem Zaginione złoto Hitlera, opowiadającą o dziejach poszukiwania te-, tegoż skarbu przez służby specjalne P R L i udowadnia niezbicie, że do marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku żadne transporty złota z Wrocławia nie wyjechały, a instytucje finansowe działały normalnie.